I witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sevosani.
Mody.
MB.
Cześć.
To żeby nie było jakichś niejawności, jest ze mną MB, Mody i Dawid.
Właśnie, czemu piszę 4-4 i nie mogę wejść?
Bo teraz muszę zacząć.
Znany jako Dave.
Dobra, dobra jest.
Znany jako Dave.
Jesteście w grze?
Tak.
Mam collect 11 list.
O kurwa.
Musimy 11 kartek znaleźć.
Ja wolę, ja wolę, ja wolę.
O kurwa, jakie lagi!
O kurde.
Jaki to jest
Omyky!
Ale zjem!
sterowanie? Jak to się steruje?
Ale zjem!
Ej, cześć, ej, widzę was.
Ej, jakie to jest kurwa złe.
Można tu biegać albo coś. Dobra, można biegać.
Na shifcie. Ej, to jest jakaś odwrócona myszka według mnie.
Ej, co tutaj, jakie to są lagi? O,
Chodzimy razem czy co?
No łazimy razem, ja tu jestem.
wy też macie lagi.
Ej, kto to jest?
Ja jestem z przodu, ej, ja jestem bardzo z przodu.
Ty tu.
Ja jestem koło tego.
Czyli to ty, ta?
<laughs> Ja jestem.
Ej, to ruskie coś tak laguje, że mi się strasznie.
Ja biegnę ja biegnę.
Ty biegniesz teraz!
Ej, czekajcie chwilę, idźcie do mnie. Ja tam stoję gdzieś z boku.
Gdzieś z boku.
Jest.
Omg.
Jest.
Ej, tam, chodź tu do nas, debilu.
Aaaa!
Co to jest?
Ej, co jest? Ja tutaj stoję. Przede mną jest jakaś gruba dupa.
Przeżyłem. Żyję, żyję. Kto zginął, kto zginął?
Ej, tu wilkołak się pojawił. Moje uszy, ała.
<laughs> Moje też.
Ej, <laughs> idziemy szukać kart.
Kurwa.
Chyba nie.
Ale pomału, pomału, pomału.
Ej, idziecie czy nie?
Nie wiem, no tu...
Gdzie?
Ej, Boże, ej, ta ruska gierka tak laguje, że nie wiem.
<laughs> Ja stąd nie wychodzę.
Ej, kurwa! Ja pierdolę! Ale zjeb!
Tam był wilkołak.
Ej, co jest?
Ja... To jest wilkołak!
Ej, gdzie jest wilkołak?
Tam był wilkołak.
O kurwa! Ja pierdolę! Jezus!
<laughs> Wiecie co?
Idziemy stąd.
Co się stanie, jak zginę?
Nie wiem, ja idę za...
No to będziesz musiał...
Co?
Jakiś S idzie.
Za mną idziesz.
To co?
Lecimy po kartki.
Ej, nie biegnij!
Kartki.
Ej, Esie, czekaj na mnie! Esie! Esobusie, ej, tu jest jakieś drzewo, widzisz ja?
No.
No z lewej.
Kurwa, mać!
Żyję.
<laughs> Ej, się spociłem.
To...
Kiedy on się pojawia? Kiedy on się pojawia?
Ale w dupę.
Omygy, szukamy kartek.
Kiedy on się pojawia?
No, ej, do mnie tutaj jest.
Tam ten shitstorm.
<laughs>
Gdzie ty stoisz? Tam.
Idziecie za mną czy nie?
Ja lecę tak wesoło.
Ej, nie, ja się zgubiłem, mamo! O!
Młody. Boże.
Kurwa. On tam jest!
Bazie, mam rzekę.
On tam jest!
Ała.
A mam was w dupie!
Ej, ja się myślę, że ej, jakiś synki, jakiś synki.
O, zginął!
Kurwa! Wilkołak!
Mamie, on jest
Ej, jakiś...
Kurwa i...
Otacza was, otacza was.
Ej, sprintujcie, to was nie złapie.
Dwóch!
Wiecie, że ja go widzę?
Ej.
Też go kurwa widzę.
On jest teraz w jakiejś jaskini.
Co?
Ej, kto tam jest?
I jest jaskini.
Ja jestem... Ej, kartka! Mamy pierwszą.
Poczekaj na mnie!
A ja zginąłem, no jakie...
Żal, Dawid.
Się poświęciłem, aby was ocalić.
Kurwa.
Ej, nie. Ej, ta gierka tak laguje, że ja będę musiał... Ja wpadłem do jakiejś dziury chyba. Co to było?
Nie wiem. Daj mi kurwa.
Ej, ja weszłem na ścianę.
Cześć. To jest beta SO.
A ktoś tu u mnie idzie moonwalkiem. Jaki moonwalk, baby.
Ej, chodźcie, idziemy stąd, bo on to nam zaraz dupę. Mamy jedną kartkę, jest dobrze.
Ej, ale ktoś umarł?
Dawid.
Poświęciłem się, aby was ocalić.
Ej, kurwa, może idziemy.
Gdzie?
Może idziemy do przodu.
No, idziemy.
Kurwa.
Mamy kartkę.
Ej, kiedy Dawid umarł?
Kurwa!
<laughs> Kają był.
Ja to spierdala.
A tam jest... Za tobą Sevosan. Właśnie Sevosan jesteś tym pierwszym, który biegnie.
Ja.
No to ja jestem na tobie z kamerą.
Ej, to ten pierwszy niech czeka na mnie.
Czemu? Ej, mi chyba latarka zgasła.
Ej, kurwa!
Ja wolę, ale to jest zlagowane. <laughs>
To czas.
To jest beta SO.
No wiem, że to jest beta.
Omega, omega, ja się boję. Nie wiem dlaczego, ja się śmiałem z tych synków, co się to bały.
<laughs>
Gdzie leży Dawid?
Ja walę, on tam jest. Ej, nie, nie. Gdzie wy idziecie?
Gdzie?
On tam idzie.
Omega, on tam jest!
<laughs>
Omega!
Gdzie? Kurwa.
Biegnij! Za wami. On jest za wami! On jest wszędzie!
Ej, jakiś ESO poszedł do lasu.
Ja lecę za tym ESO, który tam jest.
Ja jestem z przodu, ej, kaj lecimy dookoła tej góry. Będziemy tak biegać.
Ja idę za tą ESO, co tu biegnie.
Aż mi coś na ryj wyskoczy i będzie ja pier i dead.
Ja pierdolę, tak? Ej, musimy...
Mhm. Dobra, po tej rundzie ja zmienię ten. Grafikę na najniższe detale, bo nie wiem, czy to pomoże.
A tu się da zmienić grafikę?
A ja miałem zrąbane sterowanie.
Może bo mi się tu...
Macie też takie zrąbane sterowanie?
No.
Tak.
No trochę.
Chujowo.
Ja mam najlepszą grafę i po prostu to wygląda...
Ja pierdzielę, prawie mi ryj urwał.
Czemu cały czas schodzimy w kółko?
Ej, powiedz mi.
Ej, bo szukamy kartki.
Ej, bo...
Ej, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Wypompowałem.
Wejdźcie do lasu czy gdzieś, to się boicie.
A jakiś esok mi weszedł w dupę.
<laughs> A wazelinę miałeś?
Ej, kurwa, poczekaj. Poczekaj, chuju.
Ej, chyba go widzę.
Jestem w tobie.
Dobrze.
Jestem w to. Wyjdź ze
<laughs>
Ej, o kurwa.
mnie!
Światom to sobie. Co?
Ej, on jest za nami, ja pierdolę. Kurwa.
Uciekaj Sevosan, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Ała.
Kurwa.
Moje uszy.
Biegnij do lasu.
Ej, nie mogę biegnąć! Czekajcie.
Kurwa.
Obyki! Biegnij ty cioto!
Czemu nie możesz biegnąć?
Bo się zmęczył.
Po co hydrauliką kartki do jasnej, kurwa.
Bo to są nasi, ej, to są nasi, muszą wszystko zrobić, żeby się opieprzać.
To są inżynierowie!
Ej, lecimy tą ścieżką, dobra?
<laughs>
Co pan robił, panie magistrze? Zbierałem kartki, uciekałem przed wilkołakiem. Nie ma opierdolenia.
Kartki trzeba zbierać.
Ej, Esok, ty tam z przodu, Esok, czekaj na mnie.
Dawajcie.
Chyba ciebie w domu.
Ej, Esoki, pomóżcie mi.
Dawid, ty mów, kiedy on będzie.
A masz jedno słowa. On to są te czerwone oczy takie, nie?
No.
Ta.
To ja go...
<laughs> I wodę tam z tyłu.
Esoki!
To na twojej... Jak zobaczę na twojej kamerze, to ci powiem.
Co ty, bo jesteś? Ale gej.
Jest.
No nie, żart, nie no, joke.
Ej, gdzie jest młody?
Za nami.
JJ joke. Ej, gdzie?
Ej, latarka mi zgasła.
Ej, kur... Jezus!
<laughs> Ej, bez coś tam z tyłu zajma zarwał. O
Kurwa.
To zginąłeś?
wole, o wale, ej Norbert.
Ej,
Ile wy macie
Norbert,
ja nie mogę
kartek?
nie idź tam, nie idź tam.
sprintować!
Wydupiamy. Dawaj za mną.
Jakaś ty jesteś tu?
Sebastian?
Idziesz za mną?
To ty? No idę, dobra.
Nie, to ja! O kurwa, za tobą!
Idziesz dalej za mną?
Ej, on cię za chwilę zajebie.
Norbert?
Ej, poczekaj na mnie!
Norbert, jesteś za mną?
Gin, szmat!
Chuje!
<laughs> Fuck, rękę mi się zbudziło, co?
Norbert?
Jestem przed tobą.
Ja walę, to jest za tobą, biegnij!
On tam jest, za MB.
Fuck!
Bo nie zginie.
Ej, czy MB jeszcze żyje?
Jezus!
Dawid zginął, nie? Tylko Dawid zginął. Ej, to jest!
Czemu się kurwa na mnie uparłeś?
Sebastian, teraz jesteś sam. Jesteś sam.
Ja walę, tam jest! Norbert, spierdolamy!
Zajebał mnie.
Ty żyjesz, młody?
Tak. Ej, czekaj na mnie, widzisz mnie gdzieś?
Ej, kartkę widzę! Kartkę widzę!
Nie.
Leć prosto!
Siedź z nami kartką. Ej, czekaj na mnie, stój tam, stój tam, idę.
Co to jest? Nie mogę sprintować!
Ej, co na niej pisze?
Ale stój tam, czekaj.
Co na niej pisze, kurwa?
Ej, co to takie świecące?
To jest kartka!
Dobra, jestem.
Kurwa.
Jaki...
Ja.
Młody za tobą!
Nie.
Młody!
Nie! Norbert?
Ej, co to jest takie wysokie, co?
To jest ta wieża, czy góra, czy pizdu kto wie.
Ej, MB, możesz mi coś powiedzieć?
No?
Ta?
Czy to coś jest ze mną?
Tak!
Czekaj, space.
Nie. Nie.
Zaraz zobaczę.
Ja tu mam w dupie, ja lecę.
Nie. Nie.
Kto gdzie jest? Bo ja teraz nie wiem, kto gdzie jest.
Oh my god, ja jestem gdzieś w lesie, ja jestem gdzieś w lesie i biegnę.
Młody, ty stoisz w miejscu.
Aha. Czyli chyba jestem na tobie.
Ja idę cały czas prosto i teraz weszłem w jakieś...
Zadupie młode lasowe, nie?
To znaczy, że nie jest przy mnie.
O kurwa! On jest za tobą?
Przy kim jest? Przy kim on jest?
No Norbertem.
No idź!
Aha, czyli jestem na Norbercie.
Idź ty, ESO! Bo ja zbieram kartki! Ja jedno zbieram kartki w tym teamie.
Jak się je zbiera?
No lewym.
Aha.
Ej, muszę sobie go uciszyć, bo mi tak ryje tym paszczą tutaj na prawo i lewo, że się zesrą zaraz. O, tu jest ścieżka i tu jest ta góra, byłem już tu. O, to gdzie ty jesteś?
W jakimś lesie.
Widzisz tą górę?
Jakiś na siebie.
A!
Ej, on za tobą!
Tak, no na...
Ja dobra, poradź se w doma.
Norbert, zjebaliśmy.
Widzisz taką górę w pizdu wysoką, nie wiem dlaczego ona jest taka wyższa od Everestu.
Nie wiem, zaraz tam pójdę w tym kierunku.
To rusz się, wilkołak goni!
<laughs>
O kurwa, on jest koło ciebie.
Ja?
O Boże.
Żygaj.
Ej, mam dziwne
No był koło ciebie.
O kurde, o kurde.
wrażenie, że ja zostanę ostatnim.
O kurde, nie mogę sprintować, sprintuj TS.
Sebas, odwróć się, odwróć się, Sebas.
Odwróć się!
Nie, to...
Odwróć się.
Odwróć się.
Nie ma szans. Nie, bo on mi po uszach wali, to mnie boli.
No czy mogę...
A jak on was zabił?
Spiszcie się.
Był blisko was czy jak?
No bardzo.
Młody, jak jesteś blisko?
Ja myślałem, że on młodego...
Powiedzcie, że po prostu on jest...
Ja myślałem, że on mnie młodego jebie, a jechał mnie w dupsko.
A mam takie pytanie, Norbert, ty jeszcze żyjesz?
Ja biegam wokół tej góry.
Tak. Dzięki Bogu.
A jesteś jak blisko tej góry, bo coś się obok mnie zespałniło.
Nie wiem, jestem w jakimś lesie zasranym.
No biegniesz do tej góry!
No biegnę! Jakieś pierdolone kółka zobaczę.
To biegnij szybko, bo...
Odwróć się, ej, odwróć się no. Na chwilkę.
Ej, widzę cię!
Odwrócę Sebas.
Norbert, widzę cię, stój! Nie ma cię, nie ma go! Norbert, dawaj, stój! Widzisz mnie?
Tak, no nie ma go, on jest koło niego.
Młody! Stoisz czy nie?
No idę za tobą.
Ej, to się zbugowało, że to...
On jakiegoś moonwalka robi.
A czemu ty poszedłeś w moją stronę?
Bo tam...
Wilkołak, cześć.
Bo coś tam mi krzyczało, wiesz? Młody, odwróć się!
Młody, on jest za tobą.
Odwróć się, młody!
Nie!
Odwróć się!
Nie!
Odwróć się!
Nie!
O Boże!
To dalej jest za mną?
Co? Nie mogę. O beky!
Dalej jest za mną?
Nie wiem, nie widzę.
Ej, pedał, czekaj!
Tak. Młody, wiesz dlaczego nie?
Ej, młody!
Młody, dlaczego nie? Stój na chwilę, dlaczego nie?
Norbert, czekaj na mnie, proszę.
Ej, czekajcie, muszę ze dwóch.
Nie!
Chroń mnie!
Młody, odwróć się do tyłu.
Pusto.
O, patrz, jest!
On tam był.
Jezu! Ja walę. Stój tu. Zniknął.
On jest po prawej, po prawej.
Nie, nie popatrzę tam.
Popatrz jeszcze raz.
Nie.
Czemu?
Jak na złość mnie nie zabił.
<laughs>
Ale był blisko!
Gdzie jesteś? Cześć. Co?
Był blisko.
Obok ciebie centralnie.
Młody, tam za tobą jest.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Co robimy, młody? Bo trzeba iść na ten samolot jakiś.
Nie wiem, tu ja muszę zmniejszyć detale, bo ta gra, mimo że wygląda tak chujowo, wychodzi jeszcze gorzej.
Jaki samolot?
Ej, ty widzisz, gdzie ja jestem?
<laughs> Młody, to nic.
Co?
Spadłem.
Ej, weszłem do górki. Dobra, dawaj, idź prowadź.
No właśnie widzę.
Biegnijcie też do lasu, przez cały las przebiegnijcie prosto i już.
Ej, ale czekaj na mnie.
Tam pójdziemy. Dobra, tam cały czas prosto.
Ale w lewo, w lewo.
Nie, w lewo nie byliśmy już w lewo.
Ja idę za młodym. O, cześć młody, przed tobą.
Co? Przede mną jest Norbert. On jest za mną?
Był przed tobą.
Ała!
Czego on ciągle jest za mną?
A ty żyjesz?
Jezu! Chyba.
Nie mów, czy cię zabił.
Nie, ja żyję. Chyba.
Wiesz co, zmiana
O kur...
Rej!
<laughs> Ryj, to.
Ej, gdzie ty jesteś?
Biegnij w niego!
<laughs> Nie tamtą stronę. Dawaj w las.
Mnie tu tepnął!
No i co?
No młody cię goni!
Co? On ma god mode'a.
Weź mu z klucza wydupć. Ja nie laboratorium.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja walę!
Młody, kurwa, on cię goni!
Nie!
Zobacz w lewo, teraz twoje
Brawo!
Norbert, idź za mną!
lewo.
Nie, ja idę tutaj.
Idź tam.
Ej,
O!
Umarłem.
O kurwa.
a ja się zmęczyłem. On ma to w dupie, on się zmęczył, on sobie idzie.
Ej, Norbert.
Odwróć się.
You the last one.
Wal w dupę cię.
<laughs>
Odwróć się.
Nie! Lecę,
Ej, no musimy kończyć, odwróć się.
Czemu musimy kończyć?
Bo śnieg.
No nie ma śniegu. Jeszcze jedną kartkę znajdę, założycie się.
Ej, no kurwa, serio. Ej, serio, muszę kończyć, kurwa.
Czemu musisz kończyć?
No bo śnieg przyszedł.
To Kajgo może.
No kurwa, właśnie wchodzi do domu.
Po twojej prawej stronie.
W piecu. Norbert. Założysz się, że...
Kurde!
Właśnie Sevosan zginąłeś tak samo jak ja.
Ej, pożegnamy się już może?
No.
Dobra.
Z tej strony Sevosan.
<laughs> Młody.
MB.
I...
Cześć.
I Dave.
No, cześć.